Cześć! Wielką siłą systemu operacyjnego Android jest to, że można w nim podmieniać seryjne aplikacje. Jeżeli wasz menadżer SMS-ów z jakiegoś powodu się nie sprawdza i chcecie mieć program, który będzie miał więcej funkcji, czas przetestować GO SMS Pro.
Go SMS Pro po ściągnięciu i zainstalowaniu staje się automatycznie podstawową aplikacją do obsługi SMS-ów, zastępując tę dostarczaną przez producenta Twojego smartfonu. Można by zapytać, po co w ogóle ktoś miałby taką operację wykonywać? I jest co najmniej kilka powodów. Nie wszystkie standardowe aplikacje do wiadomości SMS na telefonach z Androidem obsługują na przykład raporty. Nie we wszystkich da się wyłączyć obsługę polskich znaków diakrytycznych. SMS-y są więc wysyłane, mówiąc potocznie, ogonkami, co zmniejsza ich długość ze 160 znaków do około 60. I chyba żadna seryjna nie pozwala także na wyświetlanie wiadomości w folderach znanych z tradycyjnych telefonów. Go SMS Pro umie również na kilka sposobów ochronić naszą prywatność. Po dłuższym przyciśnięciu danego wątku można ustawić hasło do jego otworzenia, czyli zaszyfrować. Można także korzystać z opcji skrzynki prywatnej, do której można przesunąć wszystkie ważne dla nas wiadomości, takie, które nie chcielibyśmy, aby podejrzał ktoś z zewnątrz.
Świetną opcją jest także możliwość tworzenia kopii zapasowych naszych wiadomości. Wszystko się dzieje bardzo szybko, bardzo sprawnie, a dane z kopii zapasowej są przechowywane w chmurze.
Niestety po ostatniej aktualizacji darmowy jest tylko limit 1000 wiadomości. Aby zachować więcej, trzeba zapłacić, to wcale nie mało, bo na przykład możliwość przechowania dodatkowych 5000 SMS-ów w chmurze kosztuje aż 21 zł. Jest też możliwość tworzenia lokalnych kopii zapasowych, czyli w pamięci urządzenia, ale niestety po wykupieniu pakietu premium, który kosztuje 17 zł i działa tylko przez 6 miesięcy. Po ściągnięciu aplikacja działa w języku angielskim, trzeba w ustawieniach pobrać sobie dodatkowo język polski. Wszystkie funkcje podstawowe są bezpłatne, jeśli więc waszemu smartfonowi na polu obsługi SMS-ów czegoś brakuje, polecam przetestować GO SMS Pro.
Piszcie w komentarzach, czy Wy również chcielibyście podmienić jakąś seryjną aplikację na lepszą, albo zasugerujcie nam, jakie inne programy chcielibyście obejrzeć. Trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!